Cześć, witam Was na kanale craVe Drive, z tej strony Łukasz. Niektórzy uważają, że ten temat jest typowo oldschoolowy, niektórzy uważają, że ten temat jest fajny. Nie ma co tak naprawdę się domyślać i bazować na doświadczeniach innych, najlepiej sprawdzić samemu. Więc poruszamy dzisiaj temat owiewek do Dacia Duster. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem poruszyć taki prosty temat, to znaczy montaż owiewek w Dacia Duster. Jednym się te owiewki podobają, drudzy uważają, że wygląda to okropnie i że jest typowo oldschoolowe. Wydaje mi się, że ja będę należał jednak do tej grupy, którym te owiewki się jednak podobają. W tym odcinku nie będziemy montować tych owiewek, ponieważ filmów z montażu takich owiewek jest przynajmniej kilka i nie są one jakoś specjalnie porywające. Ja bym chciał się skupić tutaj jednak na elemencie takim funkcjonalnym. Jak owiewki wyglądają, czy w użytkowaniu są ok, jakie są plusy z tego montażu tych owiewek, co po montażu od razu zauważyłem jako minusy i spróbujemy sobie jakoś to podsumować, czy ostatecznie warto zainwestować między sto a sto pięćdziesiąt złotych po to, żeby takie owiewki w swoim samochodzie po prostu mieć. Pierwsza kwestia taka typowo funkcjonalna. Patrząc od wewnątrz, to one troszeczkę tutaj zasłaniają jednak widoczność, zarówno w szybie po lewej stronie, jak i po prawej stronie, także te słupki wydają się troszeczkę szersze, szczególnie te owiewki, które ja mam u siebie zamontowane, one mają taki ciemny kolor. Delikatnie może nachodzą na prawe lusterko, natomiast nie jest to jakieś mocno przeszkadzające. Natomiast pierwsze uczucie jest takie, że trzeba się do tego przyzwyczaić, że te owiewki jednak troszeczkę tutaj nam tej szyby zabierają. Jeśli chodzi o aspekty zewnętrzne, to moim zdaniem to jest zdecydowanie na plus. Samochód wygląda dużo fajniej, tak troszeczkę poszerza go wizualnie. E, także od strony takiej wizualnej myślę, że yy, wygląda to spoko i mi akurat się bardzo podoba. No to co najważniejsze, że teraz jak nie chcemy uruchamiać klimatyzacji, a robi się już coraz bardziej ciepło, to możemy sobie delikatnie uchylić szybę i szyba, mimo tego, że jest uchylona w takim stopniu, w ogóle ten wiatr nam się tutaj nie wdziera do środka. Także dla osób, które o, lubią sobie jeździć z uchyloną szybą, to myślę, że to będzie bardzo fajne rozwiązanie. Na pewno przyda się to wtedy, kiedy będzie padał deszcz i będziemy chcieli sobie jechać z uchyloną szybą, to wtedy po prostu do środka nie dostanie, nie dostanie nam się woda. Więc to kolejna taka pozytywna wiadomość. Jeśli chodzi o sam montaż tych owiewek, to on jest banalnie prosty, to tak tylko króciutko w dwóch zdaniach, że po prostu odkleja się dwa elementy taśmy dwustronnej, które przytrzymują nam tą owiewkę w miejscu przy uszczelce, natomiast potem wpina się takie dwa klipsy, które przytrzymują tą całą owiewkę na miejscu i praktycznie montaż to trwa w minutach, nie wymaga żadnych umiejętności, a jedyne co może nam się przydać do montażu to płaski śrubokręt, żeby wcisnąć precyzyjnie zapinki na swoje miejsce.
No to trzeba też znaleźć jakieś minusy tego całego montażu owiewek. W mojej ocenie jedyne, co, co zauważyłem z takich rzeczy, które od razu rzucają mi się w oczy, to owiewki tylnych szyb, gdzie ten montaż jest taki, powiedzmy sobie, wątpliwy. To znaczy te owiewki moim zdaniem nie trzymają się tak precyzyjnie jak te owiewki w szybach przednich. I nie wiem, czy gdyby doszło do takiej sytuacji, że na autostradzie jakbyśmy jechali szybko, ktoś z tyłu uchyliłby szybę, czy tej owiewki po prostu mogłoby z tego zaczepu nie wyrwać i po prostu e, moglibyśmy ją bardzo szybko ją stracić. Przynajmniej takie jest odczucie, że te owiewki nie siedzą tam precyzyjnie w tym swoim slocie, tak jak owiewki w szybach przednich, więc taki, taki minusik, który od razu udało się zaobserwować. Uwaga, że te owiewki są takie półprzezroczyste, ale one takie mają delikatny odblask, one tak troszeczkę się zachowują, mają takie lustrzane takie trochę odbicie, trzeba się przyzwyczaić do tego. I podczas takiej codziennej jazdy, no pierwsze takie przejażdżki, no trzeba się przyzwyczaić, przyzwyczaić na pewno, ale może to troszeczkę no jednak przeszkadzać w patrzeniu w lewo i w prawo. Tak to wygląda w szybie z lewej strony, tak to wygląda w szybie z, ze strony prawej. Zatrzymam się jeszcze tutaj na chwilę, pokażę Wam jeszcze, jak te owiewki wyglądają w tylnych szybach od wewnątrz. Jest to taki tylko malutki paseczek, który nie jest jakiś znacznie widoczny. Też te owiewki tutaj z przodu są trochę większe. Te owiewki, które ja mam u siebie zamontowane, one nie idą tutaj po linii prostej, tylko jeszcze tutaj jest taki łuk. Także tutaj jeszcze delikatnie wchodzą właśnie w światło lusterka, dokładnie w tym miejscu. No kwestia, czy komuś będzie to przeszkadzać, czy też nie, to już ocenicie sobie sami. Tutaj nie reklamujemy żadnej konkretnej firmy, ale dzisiaj rozmawiamy konkretnie o rozwiązaniu, o zastosowaniu owiewek, natomiast nie odnosimy się tutaj do konkretnego producenta czy konkretnego modelu tych owiewek. Także czekam też na Wasze komentarze. Jestem bardzo ciekawy, czy Wy byście zamontowali takie owiewki u siebie. Może już macie jakieś fajne modele, które moglibyście polecić innym użytkownikom. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie w ogóle na temat tego montażu owiewek. Czy Waszym zdaniem samochód wygląda lepiej, czy gorzej z tymi owiewkami? Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii. Zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnych odcinków, do subskrypcji mojego kanału. Niedługo już widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam bardzo serdecznie i jak zwykle szerokości. Cześć!